Turbot to szlachetna płaska ryba żyjąca w naszym morzu. Najsmaczniejsze sztuki to te duże. I właśnie taką dla Was dzisiaj przyrządzę, a wzmocnię ją masłem smakowym. I właśnie od niego zaczynam swoje przygotowanie. Papryczkę chili kroję bardzo drobno. Siekam też koperek. Dorzucam do miękkiego masła pokrojone chili, także starty na tarce czosnek i pokrojony koperek. Ścieram dodatkowo skórkę z cytryny, która idealnie pasuje do ryby. Wszystko posypuję grubo solą i za pomocą widelca wyrabiam na jednolitą masę. Następnie na oczyszczonym turbocie robię nożem nacięcia z obu stron skośnie. Rybę posypuję solą i świeżo zmielonym pieprzem, również z obu stron. Skrapiam także sokiem z cytryny. I we wszystkie nacięcia wkładam po sporej porcji masła smakowego. Nie żałuję go. Tak naszpikowaną masłem rybę układam na mocno rozgrzanej patelni z niewielką ilością oliwy z oliwek. Ryba jest dosyć gruba, więc smażę ją na nie najwyższej temperaturze, około 4-5 minut z jednej strony. Potem obracam. Na drugiej stronie smażę podobny czas, aż stanie się złocisto-brązowa. I taką właśnie rybkę przekładam na talerz. Podaję na przykład sałatką z pomidorków koktajlowych i roszponki. Szlachetność turbota czuć z każdym kęsem. To jedna z moich ulubionych ryb. Wierzę, że stanie się tak też i z Wami. Ale najpierw koniecznie zróbcie takiego turbota w domu, a podobne oraz inne przepisy znajdziecie na naszej stronie www.kulinarnatv.pl. A jeżeli chcecie mieć najszybszy dostęp do naszych nowości, to subskrybujcie nasz kanał YouTube.